Przyjmij wygodną pozycję, siedzącą lub leżącą. Zamknij proszę oczy i skoncentruj się na moim głosie. Przenieś swoją świadomość ze świata zewnętrznego w spokojny, zrelaksowany świat wewnętrzny. Z każdym wydechem twoje myśli odpływają. Wciągasz powietrze nosem i zupełnie bez wysiłku wydychasz ustami. Otwórz usta i pozwól, by powietrze wypłynęło. Oddychasz głęboko i spokojnie. Twój oddech unosi się i opada jak statek na spokojnym morzu. Staraj się oddychać przeponowo, tak by przy każdym oddechu brzuch podnosił się jak napełniany powietrzem balonik. Wdech nosem i wydech ustami. Oddychasz głęboko i spokojnie. Wsłuchaj się w dźwięk powietrza wydychanego przy westchnieniu. Zatrzymaj w uszach ten dźwięk. Im bardziej słuchasz tego dźwięku, tym głębiej się odprężasz. Dźwięk powietrza wydychanego może trwać dłużej niż wdechu. Im bardziej wsłuchujesz się we własny oddech, tym głębiej się odprężasz. Wyobraź sobie, że jesteś na szczycie znajomych schodów. Schodów istniejących rzeczywiście lub wyobrażonych. Nie ma to znaczenia.
Poczuj otaczającą cię przestrzeń. I jeśli chcesz, poczuj dotyk poręczy schodów w swojej dłoni. Będziesz schodzić z tych schodów. Za każdym stopniem będziesz czuć, jak twoje ciało się obniża. Będzie ono schodzić coraz głębiej do stanu relaksu, którego pragniesz. Schody te mają 10 stopni. Będę dla ciebie liczył stopnie, a ty będziesz słyszeć odgłos własnych kroków na każdym kolejnym stopniu. W powietrzu unosi się jakiś szczególny zapach. Zapach charakterystyczny dla tego domu, dla tego miejsca. Ten zapach coś ci przypomina. Może to być na przykład zapach paleniska czy palonego w kominku drewna lub też przygotowywanego posiłku, lub jeszcze inny, miły dla ciebie zapach. Może słychać też w oddali dźwięk muzyki, jakiś głos. Wszystko to daje poczucie bezpieczeństwa. Zacznę teraz liczyć za ciebie stopnie schodów i za każdym stopniem będziesz widział, słyszał i czuł, jak bezpiecznie schodzisz do swego upragnionego stanu. 9. Głęboko. 8. Schodź i odczuwaj jednocześnie. 7. 6. Głęboko. 5. 4. 3. Za każdym krokiem czujesz, jak twoje ciało ciąży do następnego stopnia. 2. 1. Teraz głęboko.
0. Przez chwilę poczuj i doceń wszystkie przyjemne doznania w ciele. Zwróć uwagę, że ten stan zawdzięczasz własnej koncentracji. Jeśli czujesz się już odprężony i zrelaksowany, wyobraź sobie bardzo piękny dywan. Widzisz dokładnie jego wzór, kolory. Być może masz ochotę pospacerować wśród tych rysunków. Proponuję, byś się położył na tym dywanie. Poczuj jego miękkość, jaki daje komfort. Wyobraź sobie teraz powierzchnię twojego ciała na dywanie. Jaką część wzoru ono zakrywa? Zdajesz sobie sprawę z tego, że leżysz na cudownym dywanie, na dywanie latającym. Zwróć uwagę na te części twojego ciała, które bezpośrednio dotykają miękkiej powierzchni dywanu. Stopniowo zaczynasz wyczuwać delikatne drżenia. Jakby falowanie przechodzące od pięt wzdłuż kręgosłupa aż do karku. Dywan zaczyna falować bardzo łagodnie, przyjemnie pod tobą, pod twoim ciałem wspaniale odprężonym i rozluźnionym. Czujesz swoje ciało spoczywające całym ciężarem na dywanie. Może ci się wydawać, że jest ono ciężkie, bardzo ciężkie.
Przyjemne uczucie ciężaru. Poczuj dobrze miejsca kontaktu Twego ciała z dywanem. Nadgarstki, pięty, całe ciało. Przyjemne uczucie. Teraz Twoje ciało sprawia wrażenie lżejszego, cudownie lekkiego. Lekkie, bardzo lekkie. Uczucie lekkości przenosi się na wszystkie części Twojego ciała. Twój kręgosłup łagodnie faluje, kręg po kręgu, a ruch ten lekki i miły nasila się delikatnie i czujesz go szczególnie wyraźnie od końca kości ogonowej aż do karku. Bardzo przyjemne uczucie. Falowanie. Zdajesz sobie teraz sprawę z tego, że twój dywan zaczyna się delikatnie odrywać od ziemi i że znajdujesz się już 10 centymetrów nad ziemią. Niesie cię ten dywan całkowicie bezpiecznie. Cudownie lekko. Teraz zaczyna się przemieszczać, zaczyna podróżować. Startujesz, wyruszasz we wspaniałą podróż. Podczas gdy twój dywan cię unosi, szybuje. Patrz i oglądaj widoki, jakie masz przed sobą, lecąc na nim.
Może jest to widok twojego domu z lotu ptaka? Popatrz na krajobraz wsi, przyrodę. Możesz obniżyć swój lot tuż przy ziemi i dotknąć, musnąć zboże, jakby to były włosy ziemi. Mijasz ptaki. Od czasu do czasu czujesz gwałtowniejszy ruch spowodowany podmuchem wiatru. Wyobraź sobie, że możesz obniżyć swój lot i zejść w dół, w dolinę, dotknąć ziemi, pogłaskać korony drzew. Możesz zobaczyć góry, morze. Jeśli chcesz, możesz odpocząć w wybranym przez ciebie twoim ulubionym miejscu. Przez chwilę pozostań tu i popatrz na to wszystko, co jest do obejrzenia. Posłuchaj wszystkiego, co możesz usłyszeć. Poczuj zapachy. Jeśli chcesz, możesz sobie wyobrazić, że schodzisz ze swojego dywanu i spacerujesz wśród natury. Czujesz mocny dotyk ziemi pod stopami. Kiedy tylko zechcesz, powrócisz na swój dywan. Jesteś już na nim, a on zaczyna znów delikatnie falować i bardzo szybko wracasz do tu i teraz.
Jesteś w tym pokoju kilka centymetrów nad ziemią. Powoli, stopniowo dywan osiądzie na ziemi jak helikopter, gdy zamierza dotknąć gruntu. Będę liczyć centymetry, a ty będziesz czuł, jak się powoli obniżasz. 40 centymetrów, 30, 20, 10. Jesteś już coraz bliżej ziemi, bardzo blisko. Na tyle blisko, że możesz ręką dotknąć ziemi. Bardzo łagodnie dywan kładzie się na ziemię. Kontakt. Jest już w kontakcie z ziemią. Czujesz pod sobą solidny, twardy grunt. Poświęć chwilę na zapamiętanie, utrwalenie tego, co przeżyłeś, tego, co odkryłeś w czasie swojej podróży. Za chwilę otworzysz oczy. Kiedy otworzysz oczy, będziesz się czuć wspaniale wypoczęty po tej podróży w czasie i przestrzeni. Twój umysł będzie wypoczęty, jasny, oczarowany, gotów sprostać wszystkim zadaniom, które cię czekają. Całkowicie odprężony. Otworzysz oczy dopiero, gdy będziesz pewien, że wiesz, gdzie się znajdujesz. Zdasz sobie sprawę z miejsca, w którym jesteś i osób, które są w nim obecne. Słyszysz hałasy, dźwięki. Odbierasz wrażenia właściwe temu miejscu. Będę liczyć od 1 do 3 i na 3 otworzysz oczy. Wypoczęty, rześki, dynamiczny. 1, 2, 3.